F C Sevilla zmierzy się z Mallorką na Estadio Ramón Sánchez Pizjuán w spotkaniu, które może mieć istotne znaczenie dla układu tabeli La Liga. Forma drużyn. Sevilla przeżywa trudny sezon i wciąż nie może odnaleźć stabilnej formy. W ostatnich pięciu ligowych meczach zanotowała jedno zwycięstwo, dwa remisy i dwie porażki. Choć drużyna poprawiła grę w defensywie, wciąż ma problemy z kreowaniem sytuacji bramkowych. Kluczową rolę w ofensywie może odegrać Youssef En-Nesyri, który jest jednym z nielicznych piłkarzy Sewilli prezentujących równą formę. Mallorca zajmuje miejsce w dolnej części tabeli, ale w ostatnich kolejkach prezentuje się solidnie. Drużyna przegrała tylko jeden z pięciu ostatnich meczów, notując trzy remisy i jedno zwycięstwo. Mallorca słynie z dobrze zorganizowanej defensywy i groźnych kontrataków, a Vedat Muriqi jest główną bronią w ataku, wykorzystując swoją siłę i skuteczność w powietrzu. Analiza. Sevilla, grając przed własną publicznością, będzie chciała zdominować spotkanie i przełamać serię rozczarowujących wyników. Mallorca jednak udowodniła, że potrafi skutecznie odpierać ataki faworytów i wyprowadzać groźne kontry. Kluczowe będzie tempo gry. Jeśli Sevilla zdoła narzucić swój styl i kontrolować środek pola, może przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Kibice z niecierpliwością czekają na emocjonujące widowisko i pełen napięcia mecz, który może mieć duży wpływ na sytuację obu drużyn w tabeli.